Naukę w dniu szesnastego bieżącego miesiąca. Cesarsko-Królewska Rada Szkolna Krajowa zatwierdziła już tę szkołę i zezwoliła na otwarcie w bieżącym roku szkolnym klasy pierwszej i drugiej. Dyrektorem został cesarsko-królewski radca szkolny Czesław Odrowąż Pieniążek. Z zakresu klas wyższych, od klasy trzeciej do siódmej, urządzono kursa przygotowawcze.
Czasami śni mi się w nocy, o chwilo marzeń szczęśliwa, że siedzę w Lilianie w klasie i ktoś mnie nagle wyrywa. Proszę cię, spraw, dobry Boże, tak wielkie jest moje pragnienie, aby choć jeszcze przez chwilę trwało to senne marzenie. Daj przejść po skrzypiących schodach na
W początku zakopiańskie gimnazjum miało dwa oddziały. Męski rano i żeński po południu. Nie widywaliśmy wtedy dziewcząt zupełnie, bo gdy my mieliśmy wolny czas po obiedzie, to one były w szkole. I vice versa. Wreszcie dyrektor Wilusz zarządził koedukację. Ksiądz przygotował odpowiednią ilość szczepionki cnoty i aby uchronić nas od możliwego zakażenia.
Twórcą i dyrygentem szkolnego chóru. Przez rok pełnił funkcję dyrektora liceum. W czasie okupacji brał udział w tajnym nauczaniu. Do chwili przejścia na emeryturę przepracował w szkole pięćdziesiąt siedem lat. Tak profesora
Tajnych dróg piechocie odchodzącej patrzą w ślad. Czy słyszysz werbel, werbel, werbel gra? Żołnierzu, żegnaj ją, przeżegnaj ją. Odchodzi pluton, tylko mgła i mgła. I tylko przeszłość nie zachodzi mgłą. Odchodzi pluton, tylko mgła i mgła. I tylko przeszłość nie zachodzi mgłą. Męstwo nasze, gdzie na miły Bóg, gdy przyjdzie wrócić na rodzinny próg. Kobiety za pasuchę kładą je, jak piskle ukradzione nam we śnie. A gdzie kobiety nasze, powiedz gdzie? I gdy nadejdzie wytęskniony dzień, witają w progu nas i wiodą tam, gdzie wszystko nasze ukradziono nam. Witają w progu nas i wiodą tam, gdzie wszystko nasze ukradziono nam. Lecz cóż po łzach, po załamaniu rąk, z nadzieją W nadchodzące dni. A pośród pól żerują stada wrogów, a pośród pól latami wojna grzmi. I znów w zaułkach buty tupot nóg, ptaków oszalałych czarny targ. Kobiety stają u rozstajnych dróg, żołnierski podgolony patrzą kark. Kobiety stają u rozstajnych dróg, żołnierski podgolony patrzą kark. Kobiety stają u rozstajnych dróg, żołnierski podgolony patrzą kark. Żołnierski podgolony patrzą kark.
Miarowe, co przy tym najzupełniej normalne. Chociaż dziś dopiero uprzytomniam sobie, jak bardzo były powikłane, co więcej, dziwaczne. Czyż bowiem nie było dziwaczne, że choć nasze lata gimnazjalne przypadały na samo apogeum polskiego stalinizmu, obok odśpiewania pieśni Naprzód Młodzieży Świata i obowiązkowej prasówki, każdy dzień nauki rozpoczynaliśmy i kończyliśmy modlitwą. Czyż bowiem nie było dziwaczne, że w klasach obok portretów Bieruta i Cyrankiewicza wisiały krzyże, a religia była przedmiotem obowiązkowym i stopnie z niej figurowały na świadectwach? Czyż nie było zdumiewające
Film był od osiemnastu lat, wszyscy postanowiliśmy pójść na niego, licząc, że nawet jeśli się wyda, to całej klasie nikt nic nie zrobi. Film był rzeczywiście wspaniały i oczywiście wszystkie zakochałyśmy się w Fanfanie, a raczej w tym aktorze, który go grał. Pech, chcia... <clears throat> Pech chciał, że na tym samym seansie był także
Postaci zakopiańskiego liceum. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku stał się ofiarą bezprecedensowej nagonki. Na podstawie prowokacji i fałszywych donosów został usunięty ze stanowiska dyrektora. Niewpuszczenie go do szkoły, w której przepracował przeszło dwadzieścia pięć lat, przyczyniło się do jego przedwczesnej śmierci. Gdy został zwolniony z funkcji, na krótko obowiązki dyrektora pełnił Michał Małaszyński, a jego następcą został Jan Gorecki.
I met a girl crazy for me.
Summer days drifting away to the summer nights. Tell me more, tell me more, did you get very far? She swam by me, she got a cramp.
He went by me, that was the day.
I saved her life, she nearly drowned.
He showed up, splashing around.
Summer sun, something's begun, but oh, the summer nights. Tell me more, tell me more, did you put up a fight?
Dotąd w tej szkole dyscyplinę. Mundurki z kołnierzami marynarskimi należało nosić do szkoły, po szkole i w czasie wakacji. Lecz tu była lekka swoboda. Nosiłyśmy białe bluzki i granatowe spódniczki. Dziewczęta, wyobrażacie sobie to? Lato, wakacje, dużo ładnych zamiejscowych chłopców, a my tak ubrane. Jesienią i wiosną należało nosić granatowe lub czarne berety. Zimą niebieskie chustki, a chłopcy czarne, tak zwane marusarki. Szkolna tarcza musiała być przyszyta, co było sprawdzane każdego ranka przed wejściem do szkoły. Ale to nie było dla nas wielkim problemem, gdyż większość z nas była dumna z czerwonej tarczy z białymi literami L O imienia Oswalda Balzera. Po godzinie dwudziestej można było wychodzić tylko z rodzicami, a prywatki imieninowe lub urodzinowe tylko i wyłącznie należało zgłaszać nauczycielom. Delegowany na taką imprezę powinien być nauczyciel. Biedni nasi profesorowie, aby nie przysparzać im większości obowiązków, organizowaliśmy prywatki przed południem. Tak zwanym trójkom, czyli trójce nauczycieli dyżurujących na Krupówkach i mających za zadanie wyciągać nas z Kmicica czy Five O'Clocków w Wierchach, wystawialiśmy własne pikiety. Wspomniane trójki i pikiety nigdy nie miały okazji spotkać się. Obchodziliśmy się z daleka.
Czas. Profesorze, póki się jeszcze blisko nas. Profesorze, wysłuchaj póki czas. Tą piosenką cię żegnamy, profesorze. Nasze myśli będą zawsze z tobą szły. Tą piosenką przepraszamy, profesorze. Za kłopoty przepraszamy i za łzy. To jest nasze, profesorze, pożegnanie, a niełatwo nam się rozstać, co tu kryć. Przyrzekamy rozwiązywać twe zadanie, jak uczciwie i mądrze żyć.
Dziś żegnamy szkolne mury, naszych dobrych profesorów, przez nas kroczy siwy włos na wasze skronie. Dziękujemy za matury, za wykucie trudnych wzorów, już nie dzieci, lecz dojrzałe stare konie. Profesorze, póki się jeszcze blisko nas, profesorze, wysłuchaj póki czas. Profesorze, póki się jeszcze blisko nas, profesorze, wysłuchaj póki czas. Tą piosenką cię żegnamy, profesorze, nasze myśli będą zawsze z tobą szły. Tą piosenką przepraszamy, profesorze, za kłopoty przepraszamy i za łzy. To jest nasze, profesorze, pożegnanie, a niełatwo nam się rozstać, co tu kryć. Przyrzekamy rozwiązywać twe zadanie, jak uczciwie i mądrze żyć.
I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy, young man. There's a place you can go. I said, young man, when you're short on your dough, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A. They have everything for your men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you feel. Young man.
Szanujmy wspomnienia, bo warto coś mieć, gdy zbliży się nasz pełny
Proszę Państwa, ja zapraszam panie Marcjannę Borkowską, Martę Prusciołek i panią, panią Bożenę Piwowarczyk. To one stworzyły ten piękny spektakl. Zapraszam panie.
Taniec z nami. Duże brawa, piękny tort, piękna dziewczyna.
Oj, za dzień matura. Ojej, co to będzie?
No i śmiało wsuwamy torta!